Mając akordeon w domu, ktoś prędzej czy później poprosi Cię o zagranie sto lat na akordeonie, a może się to już zdarzyło? Może usłyszałeś na swoją odpowiedź, że nie, może następnym razem, akordeon mam popsuty. Tobą i żoną się nie pochwalisz. Czy czułeś już ten wstyd i strach przed zagraniem dla rodziny, grupy osób, może jakichś innych muzyków, że będą cię oceniać, czy dobrze grasz, będą się z ciebie śmiali? Czy to dopiero przed tobą? A co jeśli powiem Ci, że na szkoleniu online na żywo powiem Ci, jak przygotować się do zagrania całej wiązanki toastów i dodatkowo na szkoleniu nauczymy się grać jeden utwór z całej wiązanki toastów? Chcesz zobaczyć, jak uczeń Sławomir zagrał dla swojej siostry na dużej imprezie, gdy ta go poprosiła, a miał tylko tydzień do tego wykonania? Jak pomimo strachu zagrał i został duszą uroczystości? Jeżeli są jeszcze darmowe bilety na to wydarzenie, na to szkolenie, to zapisz się, tutaj jest gdzieś link. Na maila system podeślę Ci za dwie minuty link do szkolenia oraz materiały, ale sprawdź za dwie minuty, czy przyszło Ci to potwierdzenie, bo co drugiej osobie wpada ono do spam lub do ofert. Także przestań się wstydzić, przestań się bać, zagraj bliskim wiązankę sto lat w prezencie. Kliknij link, sprawdź swojego maila i widzimy się z niektórymi na żywo na szkoleniu.